Witam, witam. Ponieważ bardzo dużo osób pyta mnie o swoją sytuację finansową, przygotowałam dla Was trzy karty. Trzy karty i trzy kamienie. Pierwsza karta. Mamy tutaj przepiękny Warstone Aventurine, piramidkę i żabkę. Spójrzmy sobie, co my tutaj mamy. Jeżeli wybrałeś tutaj Aventurin, mamy przepiękną kartę sześciu buław. Jaka będzie ta Twoja sytuacja finansowa? Często osoby, które wybierają tę kartę, mają tutaj takie pomyślne czasami zakończenie właśnie jakiegoś projektu, takiego przede wszystkim dobrą taką intuicję, która nam przynosi korzyści przede wszystkim w działaniu. To jest bardzo ważne. Mamy często taką korzystną współpracę, osiągnięcie takiego uznania przede wszystkim, więc jest to praca dobra, głównie dla innych ludzi. Dlatego tutaj jest taki właściwie sukces. Jeżeli wybrałeś piramidkę, już patrzymy, piramidkę wyszła nam karta sekretów, czyli na nasze tutaj, na nasze takie, na nasze wysiłki tutaj trzeba będzie troszeczkę poczekać. One będą pozytywne jak najbardziej, ale trzeba będzie na nie poczekać, trzeba będzie na nie w pewien sposób tutaj poczekać. Jeżeli wybrałeś żabkę, co my mamy pod żabką? Mamy piątkę buław. Piątka buław. No właśnie. Tutaj musisz pokonać pewnego rodzaju jakąś rywalizację. Musisz coś zmienić przede wszystkim, żeby te finanse do Ciebie wpływały. One tak jakby się troszeczkę jakby zatrzymały. Musisz przystosować się do takich warunków, które są gdzieś wokoło przede wszystkim. Więc tutaj musisz wykorzystać te doświadczenia do pokonywania właśnie przeciwności losu. Musisz chwileczkę zaczekać, coś zmienić przede wszystkim, czegoś dokonać i wtedy ta energia będzie krążyła. Musisz po prostu być kreatywny. Zapraszam serdecznie, znajdziesz mnie na Facebooku jako Wróżka Anila. Zapraszam Was też na rytuał pełni piątego. Jest to koszt 5 funtów, w specjalnej grupie będzie. Zapraszam Was na transmisję o 22 na moją stronę Wróżka Anila, więc zapraszam Was serdecznie.